O właśnie, i tak, idziemy, <laughs> słuchajcie, streamować na TikToku. W sensie, Jezu, ja wam to pokażę. Brałem sobie jakiś plugin, brałem sobie taki plugin, że tutaj mam pionowy ekran, co nie? I mam takie <laughs> coś. Odpalę się na TikToku i zobaczę, czy to coś da. Ja bezczelnie skopiuję pomysł od tego Natana z Gorzyka, żeby zrobić i live na Twitchu i na TikToku, ale nie wiem, jestem ciekawy po prostu tego. Plus jestem ciekawy, jak to będzie chodzić. Dobra, wyślij kod. Co to jest? Okej, zalogowano. I teraz co? I teraz tak, to jest jakieś źródło live. Kamera, chcę, żeby to była kamera. Okej, to działa chyba. Mam takie coś. Nie wiem, ja się boję trochę. O, mogę takie coś, ale nie wiem, czy to ma sens. I teraz mam kliknij, zacznij live, kliknąć? Dobra, YOLO, klikam po prostu zacznij live. H264 chcę kodek. Co? Co mam tutaj dać? Dam gaming. Strona główna, o. Nie wiem, co to znaczy, ale dam. Pełny ekran na Twitchu. Ja w ogóle na to nie będę zwracał uwagi, w sensie odpalę i o tym zapomnę. Okej. Chyba jestem live. Już ktoś jest. Dobra, wychodzę stąd. Ja się boję tu zaglądać w ogóle. Nie wiem, dzisiaj na 7. Ja tak bardzo nie rozumiem tych zerówek. W sensie, co to ma na celu? Ja rozumiem, że trzeba wcisnąć gdzieś te godziny, co nie? Że trzeba tam wyrobić ileś tam godzin. No ale bez przesady. Mam 3 zerówki pod rząd. Mam 3 razy na 7, we środę, czwartek i piątek. Z czego piątek to są 2 WF-y na zerowej i pierwszej lekcji, a w środę mam zawodowe, na których muszę się skupić. Nikt tam nie myśli o tej godzinie. I dotarłem do pewnego momentu w moim życiu, gdzie powoli słodycze stają się za słodkie dla mnie. Jak ostatnio jadłem jakieś ciastka z czekoladą, jakieś takie losowe z Biedronki, to było za słodkie dla mnie. Ja po paru tych ciastkach miałem już dość. I Boże, naprawdę się stresuję tym TikTokiem, nie wiem czemu nawet. To są jakieś osoby w ogóle. O Jezu, są tu jakieś osoby. Co ty robisz na TikTok? Dlaczego miałem cię dla ciebie? No bo odpaliłem live'a na TikToku, żeby zobaczyć, jak to działa. Nie wiem, co ja robię, naprawdę. O, i zamówiłem sobie słuchawki, Boże. Ta menda osrana mi nie wysłała tych słuchawek. Boże, jestem tak wściekła. Dostałem zwrot pieniędzy za to, więc przynajmniej tyle dobrego. I znalazłem nawet tańsze, więc kupiłem. Chyba w lepszym stanie nawet. Nie wiem, i czekam, aż mi to wyśle, bo ja już mam dość. Ostatnio do mnie wbiła jakaś laska, Boże! I zaczęła pisać, że coś tam, ale bym cię dotknęła. Czy coś takiego zaczęła pisać. I to było takie dziwne, Boże, to było takie creepy. Zobacz, jak tam na TikToku. Mam 12 diamentów, co to znaczy? O, dostałem 2 prezenty, o kurde. Nie wiem od kogo, ale dziękuję. <laughs> Co się dzieje? Mega lubię oglądać takie te... Boże, jak myją dywany! Nie wiem, czy wy takie filmiki oglądaliście. Widzicie, jak to fajnie schodzi wszystko? Najbardziej lubię, jak oni tam o tym czyszczą, bo tak fajnie widać ten brud, który schodzi.
W ogóle nie jest zainteresowany tym, co ja mówię, a ja przypominam, jestem wygadaną osobą, to była mniej
I szczerze mówiąc, nie wiem, czy ja lubię takie wygadane straszne osoby. Ja bardzo lubię ciszę. To jest bardzo dziwne, ale jakbym był na randce jakiejś i by nastała taka niezręczna cisza, to dla mnie nie byłoby to niezręczne. W sensie ja bym się dobrze czuł z tym, bo ja bardzo lubię ciszę. Albo często tak mam, że chcę Uciec, jak jest na przykład jakieś takie głośne miejsce, co nie, strasznie. No jak się tam drą, powiedzmy w szkole, co nie? To chcę zatkać uszy i uciec sobie do takiej ciszy, takiej kompletnej ciszy, co nie? Ja bym się chyba poryczał, jakby tak nagle cicho było. On tutaj ma na odwrót. Dobra, może nie w każdym przypadku. Na pewno są takie momenty, w których cisza może nie jest fajna, no ale przeważnie lubię.
Oliwia zadzwoniła do tego klubu sportowego. Oliwia powiedziała, że dzień dobry, jestem łowcą talentów i interesuje mnie zawodnik ten i ten. Chciałabym się dowiedzieć, kiedy on ma trening.
Jezu, ej, to jest creepy.
Czajcie.
I naprawdę, ja bym się zesrał. Czajcie, że idziecie na jakąś randkę z Tindera, z jakąś typiarą, jakby nie jesteście nią zainteresowani, a potem ona nagle dzwoni do waszego tam, nie wiem, nie trenera, nie wiem, no tam do waszego klubu i się pyta o was. To jest takie creepy.
Aż do momentu, słuchajcie, w którym typ zaczął mnie dusić. Mówi, kocham patrzeć na strach w twoich oczach.
Jezus Maria.
Mówię, no nie no. Spanikowana poszłam do łazienki zastanowić się, co zrobić i trochę ochłonąć, a w momencie, jak parę minut później wróciłam, to on spał. Go tak
I to jest to, co ja bym zrobił. Naprawdę, ja bym był w stanie zasnąć na randce.
reaguje, ale tak naprawdę nie mamy tego kontaktu.
Co to jest? Co się dzieje? Ej, bo mi się coś zesrało, czekaj. Musiałem jakieś kapcze uzupełnić czy coś. Brak aktywności. Boże, 2300 zł. Bo jesteście poważni? To jest jakaś rezerwacja. Zostań pierwszym najemcą. Bo to jest jakieś nowo wyremontowane mieszkanie chyba. Obrzydliwe to jest. Boże, jakie okropne. Jaka okropna ściana. Ej, to wygląda jak logo Ikei. Co to jest? Jezu, o fuj. Okropne. A co to jest w ogóle? To jest jakaś meblościanka. Nie, to nie jest meblościanka. Co to są w ogóle za kolory? Ładne, ładne. Łazienka bardzo ładna. Te zasłony, to bardziej jakieś białe albo czarne pasowały, albo jakieś szare. Ta kanapa trochę taka randomowa tutaj. Łazienka jest ładna nawet. Oj, ładne są te rolety. Ale w ogóle ja mam te rolety właśnie takie, jak one się nazywają, dzień, noc czy coś takiego. I one strasznie przepuszczają światło. Mam tą szafę. Tylko że bez tego, bez lustra, bo mi moja siostra wymontowała lustro. Czy tutaj by się dało biurko może? Bo ja patrzę pod kątem, gdzie by dać biurko. Ej, ładne. Lodówka taka czarna jest strasznie. Ciekawy pomysł. Uj, telewizorek. A to co to jest? Są półki takie po prostu? Ej, co ludzie mają z tym, że mają pralkę w kuchni? Bo ja widziałem bardzo dużo mieszkań, gdzie jest pralka w kuchni. I to jest takie randomowe. Łazienka ładnie nawet wygląda. Ej, to czekaj, to jest prysznic wanna w sumie. Trochę mało miejsca tutaj jest, ale dałoby się tu normalnie usiąść. Ja mam pralkę w łazience. Ostatnio w ogóle ta pralka tak... <laughs> Ja wam to pokażę. O Jezu, tego chyba nie widać, ale ona się tak się trzęsła, ta pralka. Ta pralka wyjechała Tyle chyba. Mi też pralka ucieka od <laughs> to siski. O, tutaj też jest pralka w tym kuchni. Czy to jest zmywarka? Ej, ja tak się brzydzę zmywarek, Boże. I nienawidzę zmywarek. Strasznie mnie brzydzi to, jak ja wkładam, jak na przykład macie pełną zmywarkę, co nie? I to tam ścieka tam na dół. I to jest później takie brudne, wszystkie takie obślizgłe. O, to jest straszne. Nie mógłbym mieć zmywarki. Tym bardziej jakbym mieszkał sam. Po co mi zmywarka, jak mieszkam sam? Wow, ej, tu jest normalnie dwupiętrowa kawalerka. Takie coś. Boże, ale super! Ale bym się bał, żebym tam zleciał z tego. Ale super łóżko! O, tu jest fajny kącik. Szybki internet, bezprzewodowy światłowód, o kurde. Media według zużycia 350 zł tylko? Idzie na te opłaty? No to liczmy 400, no to tak, 1400 zł. Ile ja bym musiał zarabiać? Przeliczmy to. 1400 zł za opłaty tam wszystkie za mieszkanie. Jakie opłaty trzeba ponosić, jak się żyje samemu? Czy ja będę miał samochód? To jest bardzo ważne pytanie. Czy ja będę miał samochód? Ile średnio kosztuje paliwo miesięcznie? 450 zł miesięcznie. A cena paliwa przecież co roku wzrasta, jak nie co kilka miesięcy. A no w sumie prawda. Co ile się napełnia? To zależy, jakim autem będziesz jeździć. Jezus Maria. Autobusem można. O, właśnie, autobusem można. Dobra, to czekaj. Ile kosztuje? 600 zł kosztuje miesięczny bilet. Bez ulgowego. Plus cena jedzenia. Kosztuje jedzenie miesięczne jedzenie dla jednej osoby. 1600 zł. Bez przesady. A to w sumie zależy, co kupujesz i czy robisz duże czy małe zakupy. No w sumie. Dobra, damy 1000 zł. Okej, 3000 zł mi zejdzie. <clears throat> Na jedzenie, na wynajem mieszkania. Jaka jest minimalna krajowa? 466 zł brutto. Ja do 26 chyba roku życia będę miał te podatki obniżone, więc będę brutto miał jako netto, więc możemy liczyć tak 4500 powiedzmy. Więc zostanie mi na życie, na jakieś wydatki losowe 1500 zł. Jakbym zarabiał minimalną krajową, co nie? No jeżeli bym zarabiał netto, to <laughs> no to by mi zostało 500 zł. Wystarczająco chyba, nie? Bo już mamy w to wliczone paliwo, albo tam te bilety, mamy to wliczone jedzenie i mieszkanie. Wydatki losowe typu dentysta 200 zł, Boże, naprawdę? Aż tyle? Ale co, a co pieniądze fajne? Co? Co ty gadasz, Melisa? No ja gadam o tym, czy umiałbym wyżyć, jakbym zarabiał najniższą krajową. Nie, nie umiałbyś. No ale jak to? Miałbym na takie wydatki losowe 1600 zł. To jest chyba dużo, nie? Czy nie? Czy mi się wydaje? Jeszcze są te jakieś zakupy typu właśnie środki czystości albo papier toaletowy i takie rzeczy też. Jak znasz wartość pieniądza i jesteś zaradny, to przeżyjesz. Ale kupiłbyś mieszkanie po 30 latach. No tak, znaczy, no mieszkania bym nie kupił raczej. Jak coś bym, to bym wynajmował. No chyba, żebym był jakoś turbo bogaty. A ile normalnie zarabiasz? No ja nie zarabiam aktualnie nic, <laughs> ponieważ nie pracuję. Mam 16 lat, więc Nie mam jak w sumie trochę. W Żabce chyba przyjmują od 15. Właśnie ja się zgłaszałem do Żabki, ale <laughs> mnie nie chcą przyjąć. Jak masz praktyki w zawodówce, to się liczy jako pracę. <clears throat> Znaczy w zawodówce nie wiem. Chyba tak. W zawodówce chyba się dostaje za pieniądze za praktyki, ale w technikum nie. Boże, ja tak bardzo chcę pojechać na praktyki do Hiszpanii, bo mamy taki Erasmus Plus, to się nazywa, czy coś takiego, i macie normalnie praktyki w Hiszpanii, ale tam się dostają osoby chyba z najwyższą średnią, <laughs> a ja mam nie najwyższą średnią. Wolałbyś w zawodówce być? Chyba nie. Z jednej strony to myślę, że lepiej jest pójść do zawodówki, jeżeli wiecie na pewno, na pewno wiecie, co chcecie robić i nastawiacie się na ten konkretny zawód, to myślę, że lepiej pójść do zawodówki i wtedy macie od razu praktyki i najwyżej sobie po prostu, jak chcecie maturę, to zrobić sobie drugiego stopnia, co nie, tą szkołę. Ale wiem, że w zawodówce jest bardzo, bardzo niski poziom. Ludzie są dziwni i tacy, wiecie, no patologia, no. Na jakim profilu w technikum jesteś? Na technik programista. W sensie ten egzamin, co teraz będę miał, ten INF 03, jest nawet łatwy. A co to te INF coś tam? To są te oznaczenia egzaminów. Na przykład jest na informatyku, technik informatyk ma INF 02, czyli to jest egzamin zajmujący się tam jakimiś, wiecie, serwerami, jakimś tam łączeniem komputerków, coś tam składaniem komputerków chyba, czy coś, nie wiem. I mają INF 03, czyli robienie stron internetowych i my na programiście mamy INF 03, czyli to robienie stron internetowych i INF 04, czyli jakieś tam programowanie aplikacji desktopowych, jakieś takie fikumiku, jakieś dziwne. Co się na programiście robi? No, programuje się. Teraz mi ciepły. O.
Znaleziono grę.
Jezu, jak się zesrałem. To taki ognisty pan jakiś. To jakaś ta Chinka jakaś dziwna. O dobra, to ja chcę to. Może dobrze...
Hello guys.
Co? Czekaj chwilę. Dźwięk, cicho bądź. Ale kiedy ze streamy...
Guys, where are you from?
Co? Co to jest? A co jak ja ten? Grupowy czat głosowy nie chcę. Dobra, chyba git jest, nie? Jezus Maria. <laughs> Przepraszam, nie byłem przygotowany.
Fuck.
Zamknijcie mordę. Pistolety maszynowe chcę. <laughs> Muszę się teraz skupić, czekajcie. O, idę, idę. Nie wiem, co to jest, ale okej. Co to za zdzira tam? O, dzień dobry. Za dużo się dzieje w tej grze, bo to Spektra, jak ta piosenka od Alana Walkera. Dobrze, że oni mnie strzelać nie mogą. O, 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 nie, nie. E, czekaj, co to jest E? Nie wiem, co to jest, nie wiem, co ja zrobiłem. To, nie, nie. <laughs> No Boże! To jest zbyt szybka gra jak na mnie. F, przyjąć kulę. O, mam X. Dobra, czekaj, X, C. C to jest... O, nie wiem, co to jest. Gorące dłonie chcę.
Robię dymy.
Ale żeś zapodała teraz. Boże, czemu to się nie sprintuje pod shiftem? No, <laughs> co? O, Spike. Nie, nie, nie chcę Spike'a. Nie wiem, gdzie go mam postawić, ale dobra. O, nie, nie zabiłem jej chyba, ale ktoś ją zabił. Czemu nie mogę strzelać? Aha. <laughs> Jezus Maria, jakie gówno. 9 razy mnie zabili, jedną asystę miałem. Mega.